Jak już to zrobiłem, to wtedy biorę paczkę śrubek i śrubokręt zaledwie i chodzę sobie po budowie z tym. Taki o mam śrubokręt, nie? To nie jest zwykły śrubokręt, to jest śrubokręt ze sprzęgiełkiem. Wurta. Drogi, ale nie ja go kupiłem. Kiedyś pracowałem na pewnej budowie i mi szef kupił. Tu się tutaj, <clears throat> tak to działa. No sprzęgiełko oczywiście, to szybko idzie zakręcanie. I tu mamy taki magazynek z różnymi bitami. Do montowania gniazdek jest potrzebny krzyżak i taki bit Torx. Więc biorę to, paczkę śrubek, nic więcej nie noszę, że nie muszę się z tym całym majdanem przenosić, chodzić. Tylko idę z tym i sobie montuję, co oczywiście jest dużo wygodniejsze i pewnie i przyspiesza pracę. Chociaż tutaj akurat pośpiech nie jest potrzebny w tej firmie. No ale jak szybciej zrobię, to mam chwilę na kawę. Dzisiaj nie ma w pracy Szwajcara. Nie przybył, nie wiem z jakiego powodu. Niemiec powiedział, że dzisiaj go nie będzie. Bo okazało się, że ten mój szef to jest Niemiec z D D R-u. Nie Austriak, tak jak sugerowałem w poprzednim odcinku. Chociaż w poprzednim odcinku nie mówiłem też na sto procent, że to Austriak, bo nie byłem pewien. Mówiłem, że albo Austriak, albo Niemiec z D D R-u, bo nie mówi po szwajcarsku. Eee, a i taką poziomicę jeszcze noszę. O, zapomniałem powiedzieć, mam taką poziomicę, bo musi być prosto gniazdko założone, nie? No więc ten Niemiec z D D R-u, a bardzo sympatyczny. Z tymi D D R-owcami to, to różnie jest. Czasami są takie chamy i się niespecjalnie grzecznie odnoszą do Polaków, a czasami są sympatyczni. Ten akurat jest sympatyczny.
Tak, gniazdko zamontowane, czy prosto? No, mniej więcej, ja tak nie ustawiam na zero, to nie dajmy się zwariować. Tu akurat idzie podwójne. Tu jest Lampendraht. Lampendraht to jest szwajcarski wynalazek. Nie śmiecić, nie śmiecić, bo potem będę musiał chodzić to zbierać. A tak jak do kieszeni wsadzę, to nie muszę potem chodzić tego zbierać. I teraz co? Zmieniamy pozycję. Zmieniamy na, na krzyżaka. Cyk, myk. Gniazdko założone. No, dzisiaj akurat rzeczywiście robię fertig montaże. Tak jak mi mówili w agencji. Ale to niedużo. To tam mam sześć, sześć gniazdek mam dzisiaj do założenia. A potem to nie wiem, coś tam Niemiec gadał, że jakieś kable. Mówi do mnie, że jak skończę, to żeby zszedł na dół, jakieś kable będziemy robić. No, zobaczymy. A pokażę jeszcze raz tego wurta, bo stałem za wysoko i mówiłem, ale nie było widać, więc taki wurt tu, sprzęgiełko w jedną stronę, w drugą. Na środku jest zablokowane. Tak jak mówię, nie ja to kupiłem, kupiła mi firma, w której kiedyś pracowałem i na razie jeszcze nikt mi nie ukradł. Tu się wysuwa taki wariat i tu są różne bity i końcówki. Długo tego nie używałem, bo to do tego typu prac stosowałem taką miałem małą wkrętareczkę Parkside'a, kiedy ją pokazywałem na filmie. Ale niestety jak wróciłem z Saint Moritz i otworzyłem pudełko, gdzie miała być ta wkrętareczka, to już jej tam nie było. <laughs> Więc komuś się taka wkrętareczka spodobała, ale ja ją miałem kilka lat, zapłaciłem dwadzieścia franków, więc nie jakaś wielka strata.
Eee, no muszę coś kupić w zamian, ale chyba nie będę takiej wkrętareczki kupował. Kupię wkrętareczkę taką małą, ale inną. Chodzi mi o to, żeby były dwa akumulatory, bo tamta nie miała wymiennego akumulatora i jak mi się rozładowała, no to musiałem czekać z godzinę, zanim się na, naładuje, nie? Nie mogłem wtedy używać. Więc yy, no będę musiał coś w zamian kupić, bo mi ukradli, <laughs> ale może jakiegoś takiego, nie wiem, taką małą wkrętareczkę z takimi małymi akumulatorami się od spodu daje. No oczywiście muszę też z drabiną chodzić, no to wiadomo, nie? Bo tu akurat mam na górze gniazdko. To jest gniazdko w kuchni do, do lodówki. Ale jak są na dole znowu, na dole nie lubię, bo to jest trzydzieści centymetrów od ziemi, nie? Muszę to na kolanach robić, no. To noszę jakieś tam kartony, czy jakąś gąbkę sobie podkładam, żeby na betonie nie klęczeć. Jak zapewne widać, dobrze mnie słychać. Bo co się okazało? Bo kupiłem ten mikrofon bezprzewodowy tam do Samsunga S dziesięć i on się nie sprawdzał, bardzo zniekształcał dźwięk. A teraz nagrywam Samsungiem S dwadzieścia trzy, który prawdopodobnie ma nowszego Androida i z Samsungiem S dwadzieścia trzy ten mikrofon się doskonale sprawdza. Także miałem go wyrzucić, ale dobrze, że nie wyrzuciłem, bo się okazało, że jest, <laughs> że jest przydatny. Mieliśmy ciągnąć kabel do tych szaf. Niestety kabel przyszedł nie taki, jak powinien i w związku z tym nie można ciągnąć kabli. I dostałem takie zadanie, typowy fertig montaże. Więc montuję tutaj takie wyłączniki, przełączniki. Występować muszę w rękawiczkach, bo ściana jest pomalowana i już żebym śladów nie zostawił, bo będzie afera.
Tynku jest tyle, że takie długie śruby muszę stosować. Pracuję sam, bo tak jak mówiłem, dzisiaj nie pojawił się Szwajcar w pracy. Znaczy tu się nie pojawił, bo może ogólnie się pojawił, tylko wysłali go w inne miejsce. I, i myślę, że jutro wróci. No trzeba teraz, trzeba teraz wypoziomować. Oczywiście niektórzy, no widziałem, to poziomują na zero, <laughs> a ja poziomuję tak mniej więcej. To jak tą ramkę przykręcamy i poziomujemy, to takie zjawisko występuje, że po dociągnięciu śrub może nieco się poziom przesunąć. A tu coś mi, tu coś mi nie siadło, bo tu mi coś nie siadło w odpowiednie miejsce. Bo później jak zakładamy dekiel, to ten dekiel ma też jeszcze możliwość delikatnej korekty, nie? I nawet jak ta ramka nie jest tak super wypoziomowana, to jeszcze można troszkę oszukać, przesuwając dekiel i będzie. No nie mogę tam trafić. To takie głębokie są, takie głębokie, takie długie śruby. No nie mogę tu trafić. O, chyba teraz trafiłem. Sprawdźmy poziom. No, nawet, nawet powiedziałbym. Jak na mnie bardzo dobrze. I teraz zakładamy dekiel. Dekiel. I zaślepkę na gniazdko.
To jest takie podwójne. Nie wiem, czy w Polsce się takie robi, bo ja w Polsce nie pracowałem jako elektryk i nie widziałem chyba nigdzie w domu takich. Może teraz się już robi. W Szwajcarii to jest <clears throat> bardzo typowe, że przy wejściu jest wyłącznik na światło i gniazdko. Ta, ta. Ja?
Hier, kleine Stärkung.
A, merci.
Bitte.
Aj, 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 aj. Nie mogę trafić w otwór. Muszę, muszę jutro inne rękawiczki sobie wziąć. Takie z materiału, mam takie białe. Bo te są twarde i one są dobre do ciągnięcia kabla, ale do takich prac delikatnych nie wiem, no gdzie mi tam skakuje? Czemu to mi tam skakuje? Nie w to miejsce, gdzie ja chcę. Tak tu jest w tej firmie, że od czasu do czasu szef kupuje pracownikom napoje albo loda. Dzisiaj dostałem loda. Stärkung. Nie wiem, co to jest Stärkung po niemiecku, ale domyślam się, że przychodzi o, nie wiem, deser, może przekąska. Stärkung. No to jak tak, to tak, przerwa pracy. No tu zmieniłem metodę, bo mi nie szło. I przykręciłem najpierw ramkę od wyłączników. Teraz damy Ramkę od gniazdka. Teraz damy ramkę od gniazdka. Dobrze. No i teraz trzeba to, prawda, przykręcić. A, pasuje na zero. I teraz dajemy dwa, dwa przełączniki, tylko nie wiem, czy tak, czy chyba tak. I drugi to na wcisk jest. No i proszę. Fertig montaże zrobione. Takie gniazdko potrójne. <clears throat> Tu obok jest kanton Nidwalden. I tam montowałem takie gniazdka i mi tłumaczono, że to musi być tu w pionie ustawione. Wtedy jest dobrze zamontowane gniazdko, inaczej to jest źle. Tutaj jest kanton Obwalden, czyli obok Nidwalden. No i tutaj to musi być tu na dole, a tutaj te dwa z boku. Tak jest dobrze, inaczej jest źle. No dzisiaj to samo co wczoraj, czyli biały montaż. Dlatego mam białe rękawiczki. <laughs> Wczoraj była akcja. W poniedziałek wprowadził się nowy lokator na mieszkanie, a wczoraj, czyli w środę, odwiedziła go policja i go zabrała. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy, czy się pojawi dzisiaj, czy nie. No więc tu montujemy te gniazdka. Jest co prawda inna robota, ale robią dolewki na trzecim piętrze i w związku z tym musimy to robić. Chociaż to mogłoby poczekać jeszcze. No ale żeby nie stać, to trzeba coś robić. Coś mówił szef, że jeszcze jeden tempoler ma się w poniedziałek pojawić. To nie wiem, co to znaczy. Czy to znaczy, że jakieś terminy się zbliżają, trzeba robotę podgonić? Czy co? No nie wiem. Ktoś ma podobno się pojawić.
F F F F F Sz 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 K K K K K K K K K D D D D D D D D D.
Do zobaczenia w Szwajcarii.